Coś tu gdzieś jest. A oni mają w ręku.
Zapraszam teraz gości, którzy zapracowali sobie na to, żeby tę wstęgę dzisiaj przeciąć. O, brawo! Czy ktoś z Państwa tutaj gości chciałby jeszcze pokazać swoje możliwości? A może marynarka wojenna? Zobaczymy, jaki mają atak.
Pan komandor Ernest Reiner. Marynarka wojenna, brawo! Ernest!
Tu gol musi paść.
Ernest!
Król boiska Szkoły Podstawowej nr 1. Proszę bardzo.
Dziękuję.
I dyplom aktywnego uczestnika zawodów sportowych, tak?
Jeszcze raz.
Naraził się pan strasznie.
Dziękuję. Świetnie, bramkarz.
Świetnie pani strzeliła, jest pani jedną z lepszych.
Ale dziękuję bardzo, ale uważam, że to strasznie niesprawiedliwe.
Dlaczego?
Jakieś fory dziwne dostałam.
Że ja mówiłam?
Dziwne, nie, dziwne fory dostałam.
Nie.
Nie, no normalnie
Zmyliła po prostu, wybrałem drugi bok, no pani strzeliła w drugi, no.
Jak już się wszystko robi.
No, to jest normalne.
To był sprzedany strzał.
To była Nie, moja zła decyzja, poszedłem w zły ruch.
Że jest pan królem boiska.
Oszukałem mnie pani.
Gratuluję. I proszę bardzo, dyplom aktywnego uczestnika zawodów. Następny. Tak, nie wiem, no, gratuluję. Proszę bardzo.
Błękitne morze i złota plaża, zielone barki zabytków czar. Do Świnoujście, miasto kochane, tłumy turystów, uliczny gwar. Pod nasza szkoła, wojenny port, do Świnoujście, miasto kochane, tłumy turystów, uliczny gwar. Do Świnoujście, przez nas wybrane, to nasze miasto, nasz mały raj. Uliczka stara, historia miasta, na perłę ulic naszych wyrasta. Do Świnoujście, miasto kochane.